Dzień dobry Państwu. Nie wiem, czy lepiej mówić przez mikrofon, czy... Dzień dobry Państwu. Dobrze. Moje nazwisko Karol Seweryn. Jestem pracownikiem Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk. I chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć na temat urządzenia PACMOON, którego jestem autorem, oraz jego jakby kolejnej wersji, którą chcielibyśmy rozwijać w celu zbliżenia się do kierunku, o którym mówił dr Chris Zacny na swoim poprzednim wykładzie. Innymi słowy, z czegoś, co jest obecnie urządzeniem do pobierania próbek i tak było projektowane, czyli do próbek wielkości kilkunastu czy kilkudziesięciu gram, chcielibyśmy zdążać w kierunku urządzenia do wydobycia. Moja prezentacja będzie składała się w gruncie rzeczy z czterech punktów. Pokrótce powiem o doświadczeniach CBK-u związanych z budową urządzeń, które poleciały w kosmos w przeszłości. Są dwa, trzy slajdy. Potem kilka słów na temat urządzenia PACMOON, ponieważ jego zasada jest jakby dostosowana do warunków mikrograwitacji. Kilka słów na temat konceptu urządzenia wydobywczego PACMOON Square. No i wnioski i plany na przyszłość. Wszystkim z Państwa, którzy interesują się kosmosem, muszą Państwo wiedzieć, że, znaczy na pewno Państwo wiedzą, że na różnych ciałach jest różna grawitacja. I pomimo tego, że jak spojrzycie Państwo na równania ruchu, czy chociażby na równania Lagrange'a, które Państwo się uczycie w trakcie studiów, gdzie grawitacja ma zazwyczaj liniowy wpływ na zachowanie urządzeń czy systemów mechanicznych, to gdy w rzeczywistości chcemy zbudować urządzenie pełniące pewną funkcję, okazuje się, że grawitacja ma bardzo nieliniowy wpływ na zachowanie mechanizmu. I tutaj na slajdzie za moimi plecami mogą Państwo zobaczyć kilka przykładów. Po pierwsze spychacz, który wydawać by się mogło, że będzie działał, znaczy działa na Ziemi, mogłoby się wydawać, że będzie działać na Księżycu czy na innym ciele o małej grawitacji. Okazuje się, że tak nie jest. On działa dobrze na Ziemi, ponieważ grawitacja jest dostatecznie duża, żeby wytworzyć siły trakcji, które pozwalają, że tak powiem, spychać pewną ilość materiału. Gdy te siły trakcji są mniejsze ze względu na grawitację, okazuje się, że to urządzenie w ogóle nie będzie działać, czy będzie spychać bardzo minimalną ilość materiału. Jak popatrzycie Państwo na ciała naprawdę o małej grawitacji, sytuacja jest jeszcze trudniejsza. Część z Państwa pewnie słyszała o misji Czmurow-Gerasimienko i to jest to zdjęcie w środku.
gdzie jest pokazana kometa i jej potencjał grawitacyjny, czyli rozkład pola grawitacyjnego w przestrzeni, jest bardzo zmienny, ponieważ kształt jest bardzo zmienny, co również utrudnia, że tak powiem, na przykład działanie sensorów. Wystarczy sobie wyobrazić, że stojąc na powierzchni takiego ciała, może nam się wydawać, że powiedzmy kawałek skały leci w naszym kierunku, ale nie dolatuje, ponieważ grawitacja jakby po drodze zmienia się i jest w innym kierunku, w różnym punkcie przestrzeni. Również no, poruszanie się, czyli jak gdyby poruszanie się kołowe, które jest na Ziemi jak gdyby głównym sposobem poruszania się, może nie być najlepszym sposobem poruszania się na ciałach o małej grawitacji. Stąd różne projekty różnych systemów generalnie skaczących na powierzchni ciał o małej grawitacji. Tutaj jeden slajd, o którym chciałem Państwu powiedzieć, czyli urządzenia, które faktycznie kiedyś poleciały w kosmos. One zostały zbudowane w naszym instytucie. Pierwszy z lewej to jest MUPUS na misję Czumurow-Gerasimienko, urządzenie KRET, które było projektowane na misję księżycową, Chomik, który był projektowany, znaczy wystrzelony w kierunku Phobosa wraz z misją Phobos Grunt oraz urządzenie, które było zrealizowane znaczy jako współpraca pomiędzy firmą Astronika i CBK PAN, czyli część urządzenia HP Cube na misji InSight. To też pokazuje Państwu w pewnym sensie porównanie tego, co po pierwsze może robić duże państwo mające, że tak powiem, bardzo duże doświadczenia, i to jest prezentacja Chrisa Zacnego, którą Państwo widzieli, do tutaj jakby naszych możliwości. Nie to, żebym chciał Państwa ograniczać, niemniej no moim zdaniem warto zawsze myśleć o małych systemach. Te układy zawsze są drogie, znaczy wystrzelenie czegokolwiek w kosmos jest drogie. Zawsze jest znacząca różnica między tym, co się projektuje na niskich poziomach technologicznych, a potem urządzeniem, które fizycznie leci w kosmos, więc zachęcam Państwa do myślenia o systemach raczej małych. Tutaj chciałbym pokazać jeden slajd. Mój kolega dr Zwierzyński będzie mówił na kolejnej prezentacji o naszej współpracy. Chcę podkreślić, że CBK współpracuje z AGH w różnych obszarach, między innymi właśnie z Wydziałem Wiertnictwa Nafty i Gazu i Wydziałem Inżynierii Mechanicznej i Robotyki, budując wiertnicę, ale wiem, znaczy też koledzy współpracują z Wydziałem Górniczym przy innym projekcie dla Europejskiej Agencji Kosmicznej.
Dobrze, proszę Państwa, teraz kilka słów o PACMUNie. Prawdopodobnie część z Państwa widziała, więc nie będę, że tak powiem, długo Państwa zanudzał. Może warto spojrzeć na ten slajd. <clears throat> Otóż PACMUN jest pewną kontynuacją urządzeń, które my w CBK-u budujemy. Te urządzenia głównie wbijają się w powierzchnię planet czy ciał o małej grawitacji. Wbijają się, ponieważ wbijanie się jest dużo bardziej niskoenergetycznym zjawiskiem niż wiercenie. To jest po prostu takie są wymagania misji. Jeżeli ktoś, znaczy osoba tworząca misję definiuje budżet mocy i mówi, że możemy wykorzystać 4 waty, no to niestety mając 4 waty nie dokonamy procesu wiercenia, a wbić się możemy. I oczywiście można się wbijać, tak jak wbijamy gwóźdź w deskę, bym powiedział, w ruchu liniowym, natomiast tutaj to urządzenie zostało zaproponowane zaprojektowane w taki sposób, aby wbijać się w ruchu obrotowym. Innymi słowy, czerwone młotki wbijają zielone półsfery w regolit. System jest podwojony, dzięki temu tak naprawdę reakcja na lądownik jest bliska zeru. Innymi słowy, lądownik jest bezpieczny, nasze urządzenie nie uszkodzi lądownika, o czym też za chwileczkę powiem. A jednym z elementów analizy teoretycznej podczas projektowania tego urządzenia było sprawdzenie, jaki jest transfer energii tak naprawdę pomiędzy rozpędzonym młotkiem a szczęką, i ta efektywność tego transferu energii przedstawiana jest na tej mapie. I widzą Państwo porównanie w szczególności urządzenia PACMUN do naszych wcześniejszych urządzeń. I jest pokazane, że teoretyczna efektywność, podkreślam słowo teoretyczna, jest lepsza niż urządzeń typu KRET, Chomik czy Mukus. Szczegóły tych analiz teoretycznych znajdziecie Państwo w pracy, która była zacytowana na wcześniejszych slajdach. Kilka słów na temat breadboardów. Otóż budując tego typu urządzenie uważam, że powinno się zawsze na bardzo szybkim etapie przejść do prób jakby eksperymentalnych. I takie próby eksperymentalne zostały zrealizowane w CBK-u na dosyć wczesnym etapie. Innymi sprawdzając ideę, czy generalnie czy możemy liczyć na to, że młotki wbiją półsfery i jednocześnie system był podwieszony na sprężynach. W związku z tym, czy możemy liczyć na to, że system nie będzie podskakiwał, innymi słowy, czy nie będzie zakłócał pracy lądownika. No i okazało się, że tak, to jest możliwe. Potem sprawdziliśmy to urządzenie też na trochę bardziej wymagającym materiale, innymi słowy materiale twardszym, to jest takie porowate szkło. Te materiały zostały też w odpowiedniej pracy, która tutaj jest zacytowana, przedstawione.
Oprócz tego wykonaliśmy bardzo interesujący test sprawdzający, czy faktycznie nasze urządzenie nie zakłóci pracy lądownika. Widzicie Państwo na zdjęciu lądownik, który jest umieszczony na stole granitowym. W ten sposób uzyskaliśmy warunki mikrograwitacji, oczywiście w płaszczyźnie. Bardzo trudno jest na Ziemi uzyskać warunki mikrograwitacji, a loty paraboliczne oferują dosyć krótki czas testowania, więc chcieliśmy w pierwszej fazie zrobić testy na stole granitowym. I widzicie Państwo tutaj lądownik oparty na poduszkach powietrznych. Nogi są oparte o powierzchnię. Stół granitowy był pochylony do poziomu takiego, aby symulować warunki grawitacji na Fobosie. No i sprawdziliśmy w trakcie testów, że, i tutaj prawdopodobnie będą Państwo mogli zobaczyć, że faktycznie to urządzenie nie zakłóca pracy. Tutaj widzicie Państwo test wiertła. Wiertło jest zamocowane na końcówce roboczej i w przeciwieństwie do Pacmoona wiertło zakłócało pracę lądownika. Innymi słowy, w warunkach bardzo niskiej grawitacji wiertło jest dosyć niebezpiecznym narzędziem dla systemu lądownik, ponieważ jak Państwo widzicie, system dryfuje w jedną stronę. To znaczy, ten wynik nie był, że tak powiem, nie uzyskaliśmy tego wyniku w analizie statycznej, tylko właśnie w analizie eksperymentalnej. Teraz jeśli spojrzymy, że tak powiem, na prototyp, ja muszę zerknąć na czas, bo zawsze się rozwijam zbyt długo. Jeżeli zerkniemy na prototyp, to urządzenie generalnie jest urządzeniem dość skomplikowanym, mającym dwa silniki zamocowane na jednej osi i dwie półsfery, które są również zamocowane na tej osi. Tutaj kilka szczegółów technicznych, które może teraz pominę. Bardzo interesujące są moim zdaniem wykonanie tych półsfer z odpowiednimi zębami. Tutaj zaprojektowane przy współpracy z kolegami również z Wydziału Wiertnictwa Nafty i Gazu, czy właśnie użycie specyficznych materiałów na młotki, tak żeby osie, środki ciężkości były w odpowiednim miejscu. A tutaj Państwu pokazuję, bym powiedział bardziej kuchnię, bym powiedział techniczną. Otóż pokazuję, jak skomplikowanym jest montaż urządzeń, które ewentualnie na tym etapie miały być włożone do komory próżniowej. Niemniej to się z dużym sukcesem powiodło i w efekcie mogliśmy przeprowadzić testy urządzenia pokazujące kolejne jego fazy działania. Innymi słowy, od momentu pobierania próbki poprzez przesunięcie kontenera na próbkę i odłożenie tego kontenera do kapsuły. Innymi słowy, urządzenie w W efekcie swojej pracy gromadzi materiał w kontenerze i oddaje je do kapsuły powrotnej urządzenia. Cała kampania testowa była zrealizowana na systemie, który pozwolił mierzyć składowe horyzontalne i wertykalne sił i momentów sił. Chcieliśmy być pewni, że faktycznie to nasze urządzenie nie zakłóci działań pracy lądownika. Uzyskaliśmy szereg różnych ciekawych efektów, natomiast to jest jeden z przykładów i to też jest jak gdyby materiał do dalszej pracy, więc zachęcam Państwa do współpracy z Centrum Badań Kosmicznych nad dalszymi, że tak powiem, rozwojem tego urządzenia. Otóż to pokazuje, że szczęki nie zagłębiają się jednorodnie, znaczy nie w tym samym tempie, co wymaga, że tak powiem, zaprojektowania chociażby układu sterowania takiego, który pozwalał faktycznie zminimalizować ten efekt. No, ta niejednorodność wynika z wielu czynników. Przede wszystkim może wynikać z niejednorodności materiału pod szczękami i taki efekt należałoby wyeliminować przez zaprojektowanie odpowiedniego układu sterowania. Tutaj jest tablica pokazująca jak gdyby ile potrzeba uderzeń, żeby zagłębić się w dany materiał. No, to jest dosyć trywialny wniosek, że jeżeli mamy materiał sypki typu analog regolitu księżycowego, czy analog regolitu, który jest na Fobosie, no to ten proces jest szybszy, to jest kilka uderzeń od jednego powiedzmy do czterech. W przypadku materiału bardziej zwartego testy były wykonane w materiałach do kilku megapaskali, chyba 6 czy 7 megapaskali był to najtwardszy materiał. Urządzenie potrzebuje kilkadziesiąt, a czasami kilkaset uderzeń, żeby pobrać próbkę. No i w efekcie jest próbka, znaczy próbka, która jest zamknięta w kontenerze. Teraz kilka słów o tym koncepcie nowej wersji urządzenia. Otóż chcielibyśmy przede wszystkim myśleć o wydobyciu materiału. Innymi słowy, przejść ze skali kilkudziesięciu gram do kilkuset kilogramów. Na slajdzie Państwo widzicie takie główne założenia. Otóż moim zdaniem jednokrotne pobranie próbki powinno, znaczy urządzenie powinno pobierać około 500 kg w czasie 20 minut. Wydaje mi się, że moc, wydaje mi się, wstępne obliczenia, które wykonałem, pokazują, że będzie do tego procesu potrzebne kilkadziesiąt wat. Oczywiście myśląc o wydobyciu, należy myśleć również o tym, w jaki sposób ten regolit, który pobierzemy, transportować. I tutaj na tym slajdzie widzicie Państwo dwie możliwości. Generalnie w zależności od tego, co chcemy wydobywać, czy regolit, czy jakiś konkretny minerał z tego regolitu, można sobie wyobrazić transport tutaj w postaci tak jak jest przedstawione w zdjęciu po lewej, ewentualnie przesypywanie tak naprawdę regolitu z jednego miejsca na drugie po to, żeby uwolnić związki lotne.
Takie koncepcje analizowaliśmy wraz ze studentami z Politechniki Warszawskiej, zastanawiając się nad tym, jak takie urządzenie mogłoby być zamocowane na systemie jeżdżącym. I tutaj jest jedna z koncepcji przedstawiona przez studenta, pokazująca możliwy transport urobku pobranego przez Pacmoona z powierzchni na, powiedzmy, taśmociąg. No i oczywiście też zastanawialiśmy się, jakby to wyglądało, ponieważ ten pobierane jak gdyby objętości są wycinkiem kuli, no to jakby wyglądała powierzchnia po pobraniu odpowiedniej ilości, znaczy pewnej ilości materiału. To trochę inaczej wygląda niż w warunkach ziemskich, gdzie raczej nie pobieramy wycinków kuli. Takie tabelki, w której student, że tak powiem, analizował, jaka będzie powierzchnia po pobraniu, że tak powiem, całej serii materiału, po to, żeby się zastanowić, czy tak naprawdę po takiej powierzchni łazik będzie mógł wciąż jeździć. Bo oczywiście interesujące nie jest pobranie jednej warstwy tego materiału, tylko kolejnych warstw. No i żeby to było możliwe, po tym jakby wyrobisku łazik musi wciąż mieć możliwość jeżdżenia. Podsumowując, tak już chyba przedłużyłem, że tak powiem, o kilka minut swoją prezentację, chciałbym powiedzieć, że po pierwsze zbudowaliśmy prototyp w ramach kontraktu z Europejską Agencją Kosmiczną, który umożliwia pobranie między 100 a 300 cm3 materiału. Po drugie, urządzenie jest małe i niskoenergetyczne. I po trzecie, no przede wszystkim myślimy o przyszłości, czyli chcielibyśmy w przyszłości zamocować to urządzenie na pokładzie lądownika i miejmy nadzieję, że współpraca z Europejską Agencją Kosmiczną czy Rosyjską Agencją Kosmiczną nam w tym pomoże. Drugi taki aspekt, tutaj nie pokazałem tego slajdu, jest ewentualna współpraca z którąś z misji antarktycznych polskich, po to, żeby testować to urządzenie w warunkach niskich temperatur. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.